Yo, z icyyy i witam was bardzo serdecznie w odcinku z CompetItive T F dwa, czyli innymi słowy mecze turniejowe. Jest to e, mecz z lobby, dokładnie ze stronki T F dwa Center. Możecie sobie na nią wejść i zagrać dowolne lobby, jakie chcecie. Highlanderowe, szóstkowe, cztery na cztery, chyba nie, nie wiem, nie pamiętam, nie orientuję się jeszcze w tym. E, B B L, czyli gra soldierów dwóch na dwóch w koszykówkę. I tak samo jeszcze Ultiduo. <clears throat> A teraz przejdźmy do meczu. Nie będę, nie będę koniecznie dużo mówił. Właśnie wyciągnąłem jednego takiego no, ważnego pika na pewno, czyli zabiłem grubego. Teraz postaram się dążyć po medyczka. Ach! Tak właśnie czułem, że jednak będzie mnie sprawdzał. Może dostał info od kolegów, że spy jest za snajpera. Niemoż-, nie, niemożliwe, <laughs> nie wiadomo. Mm. Moim setem, którym najczęściej właśnie gram, co ja to włączyłem, na y, meczach competitive jest to właśnie spy z Detangerem, podstawowym nożem oraz Cloak and Daggerem, y, ponieważ y, ja wolę mieć y, na pewno dłuższy czas na cloaku oraz możliwość y, ustawienia się w dobrej pozycji i wyczekania odpowiedniego momentu na zdjęcie takiego przykładowego y, medyka. Co może mi się teraz uda? Zaraz zobaczymy. Tak jest. A teraz, tak jak wam zawsze mówiłem, nigdy się nie przejmujcie, jeżeli po zabiciu kogokolwiek, ale a szczególnie po zabiciu takiej ważnej klasy jak jest medyk, jeżeli zginiecie, to się tym nie przejmujcie, ponieważ szpiedzy naprawdę giną bardzo często, tak samo jak skauci. Ponieważ no, rolą szpiega jest zrobienie tego, tego ważnego, dobrego pika, jakim jest zdjęcie medyka, heavy'ego, pyro, snipera oraz engineera. To są moim zdaniem i na pewno nie tylko moim najważniejsze cele, jakie szpieg powinien sobie obierać. Może teraz znowu uda mi się zdjąć medyka? Tak jest. Dobra, mam już tylko ciebie drugi raz. Także jest póki co stabilnie. Teraz może uda nam się zdjąć tego demo. Wątpię, że mnie usłyszy. A info nie dostanie. Jeszcze, jeszcze scouta uda nam się zrobić. A pewnie, pewnie bym go nie zdjął, jeżeli, nie zaczę, jeżeli moja drużyna nie zaczęłaby go e, obijać. To mogę się nawet e, założyć, że się to nie stało.
Dobra, dobra, jest stabilnie, jest stabilnie. Jest stabilnie. Teraz tylko iść po apteczkę. Nie być zauważonym, <laughs> a nie podpalonym. No niestety, no tutaj już jest moja śmierć. Ach. Jakbym miał więcej H P, to może by ten Trickster wyszedł na pyro, ale no niestety, no nie można mieć wszystkiego. Ważne, że yy, podczas tego mojego krótkiego żywota udało mi się już chyba zabić tak dwa razy medyka. Ten scout, kurczę, lata sobie po ich tyłach. Drużyna Blue w zasadzie, yy, Boże, Red, yy, w zasadzie nie przejęła, można powiedzieć, punktu. Więc można powiedzieć, że no kurczę, wow, mam dość dużo punktów, więc nie można powiedzieć, że yy, I C gówno robi. Aj, sugerowali. Niedobrze, nie powinienem do tego dopuścić. Teraz ważnym pikiem powinien być właśnie engineer, ale w złym miejscu postanowiłem się odklukować, ponieważ nie było to miejsce, gdzie moje tyły yy, były, że tak powiem, bezpieczne. Jeżeli bym się odklukował w budynku, to jest całkiem możliwe, że yy, jest całkiem mniej możliwe, że zostałbym wtedy zdjęty przez tego pyro. A tutaj po prostu pyro wyszedł sobie z teleportu i zauważył mnie, yy, robiącego się z powrotem widzialnym. Natomiast y, przebrania, jakie najczęściej się stosuje, y, takie ogólne, że tak powiem, że po prostu wychodzisz i od razu przybierasz, jest to y, sniper, y, engineer i scout. Przynajmniej dla mnie. A już inne to już są w zależności od sytuacji. No i dobra, jeszcze tego... A, dobra, jest, padł! Także mam, mamy trzy K, nice, czyli trzy kile, jeżeli ktoś nie wie, chociaż nie wiem, żeby raczej były takie osoby. Więc no, póki co muszę przyznać, że lobby jest y, póki co udane. Teraz wystarczy tylko, że przejmiemy y, raz y, punkcik i będzie już wygrana jedna połówka dla nas. Y, mecze Highlander gra się do trzech, y, jeśli wam nie kłamię. Teraz postaramy się pozdejmować snajpera, ale raczej mi się... Ło, ho, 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 w ostatnim, w ostatniej chwili, w ostatniej chwili. Bo ten scout już by mnie zabił, już tutaj, ja już widziałem po prostu e, napis z, z, napis e, z treścią za pięć sekund masz respawna. A tutaj moja drużyna idealnie do czasu, idealnie się po prostu zjawiła i mnie uratowała. Dobra, teraz musimy znowu zabić medyka. Medyk na szczęście widzę, że on niezbyt ogarnia. Pyro też nie jest jakiś niesamowity. Tak samo jak i ogólnie tutaj widzę wszyscy, bo wystarczy po prostu jedno podejście i już w zasadzie mam ich wszystkich, czyli mam już zabitego grubego. O engineerze mogę powiedzieć to samo. Więc jakoś opornie, ja, jakoś bardzo oporni nie są. Teraz spróbujemy zabić tego y, demomana. Aj, ale on już raczej zostanie zdjęty.
Ale tak, przeze mnie. Uff, o, e, e. Medyk, medyk, podlecz. Z, e, dla mnie. Się należy mi, tak? Mam dwadzieścia siedem killi. Dobra, osiemdziesiąt H P, to niech będzie tyle. Dobra, sniper tutaj patrzy nam wyjście ze schodków. A my możemy sobie zaraz pięknie zdjąć medyka, który w ogóle, ale to w ogóle nie patrzy na swoje tyły, cholera! Eee, czemu tak jest? Bo zawsze, najczęściej w tej ostatniej chwili musi ci zawsze się obrócić właśnie na tyle, yy, kurczę, jak to się mówi, yy, w, ty, w takim oto dobrym stopniu, że wtedy już ci się backstab nie zaliczy. I właśnie takie momenty, o, i właśnie takie momenty najczęściej zdarzają mi się w zasadzie tylko i wyłącznie na kompetytywach. Nie wiem, czy te medycy faktycznie mają e, jakieś e, lepiej wyćwiczone e, momenty, w których e, na ile stopni mam się dokładnie obrócić w bok, aby on nie mógł, aby on nie mógł na mnie zrobić e, backstaba. Nie, nie, nie skawerujesz mnie, ziom. Sorry. I pierwsza dominacja. Nie! Dobi- jest, dobra, dobiłeś medyka. Ładnie, o to chodziło. Pyro jeszcze ma czterdzieści i pewnie też zaraz umrze. Aj, niestety, chyba wziął apteczkę, bo nie wierzę, żeby Heavy go tak długo obdzierał z tych czterdziestu dwóch H P. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Już niedługo nam się skończy e, druga e, połowa. Meczek będzie krótki, przyjemny. E, że tak powiem, wartościwy dla was. Chyba to, tak, chyba tak to się mówi. Dobra. Myślę, że możemy zrobić stair staba Heavy'emu. A jak nie, to możemy się postarać wymigać. <laughs> Ale niestety Lazy Finger mi na to nie pozwolił. Kurczę, siedemdziesiąt pięć tysięcy na, na miniganie. Pyro jakie tutaj flanki robi. Muszę przyznać. O, patrzcie, jak on to zrobi. Nie wiem, co się stało z tobą, Quib, ale nie, dobra, zabiłeś skauta. No, muszę ci uwierzyć na słowo, że taki był twój zamiar od samego początku. Dobra, heavy pad. Medykiem zajmuje się teraz, jak widzę, e, sam Pyro. Ważną rolą też Spy'a jest podawanie swojej drużynie, jeżeli już masz team, ile medyk ma procent Ubera, czy też krytów. Jest to bardzo ważne, ponieważ wtedy drużyna może się bardziej określić, jeżeli ma Ubera, czy już ma, czy już ma z nim puszować, czy też jeszcze poczekać.
What? What the fuck? Co to było w ogóle, ty? <laughs> Ja byłem przekonany, że ja go, że ja go backstabnąłem, a tutaj dostałem wtedy w tym momencie te kryty z wygranej rundy i widocznie jednak wtedy po prostu go normalnie dźgnąłem, tylko że za wartość krytyczną. Wow, era! Jak on... What the fuck? Jak on ich tak szybko zdjął? Ale ten Lazy Finger ma, ma czasami, ma, no czasami, ma dobre, e, dobre momenty, kiedy się obrócić. Wie kiedy. Ma dobry movement, że, y, innymi słowy, o. Dobra. Zobaczymy, jak sobie poradzi nasz soldier. Czy zdejmie tego scouta. A, no i spy już nam zabił engineera. Czas na naszego... Dobra, ale kurde, era no nieźle sobie działa, nieźle. Spy jest przedostatni. Ale swoje robi, robić, robić swoje. Musimy uważać teraz na tego szpiega, bo widzę, że on się coś budzi. Sniper też nam tutaj nieźle kosi, widzę. Wybija nam z y, wrogi ty. Dobra. Nie wiem, co teraz zrobić za bardzo. Myślę, że mogę... No tak, zapomniałem. Z Letrangera się nie da strzelać. To jest też taka informacja, y, którą należy sobie y, przyswoić. Teraz jesteś mój. Z moim okropnym aimem. Nie! Jezus Maria, nie, nie widzieliście tego, nie widzieliście tego po prostu. Naprawdę, ja jak strzelam z tego głupiego Letrangera, nie potrafię strzelać. Z rewolwera już, już prędzej, z ambasadora no to to już jeszcze bardziej, bo tylko praktycznie z nim gram, ale z tego Letrangera się nie da strzelać. To tak jakby ten Letranger był sprowadzony z C S a, że musisz się nauczyć z niego kontroli full auta normalnie. Bo jest ciężko strzelić. A jak już strzelasz, to zadajesz y, cholernie dużą liczbę obrażeń, jaką jest szesnaście. Nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie y, przeżyć y, taką, y, taką dużą y, liczbę. Dobra, udało mi się. Kolejny kill na medyku. Za karę, za to, że on mnie tak bezczelnie zabił ze strzykawek. O, ale biedny heavy będzie zrekcony. Tutaj też jest taka dobra kampa. Tutaj no w zasadzie jesteś niewidoczny. Mam nadzieję, że medyk pójdzie tędy, chociaż wątpię, on pójdzie raczej na kanion. A jednak nie. Jednak poszedł tam, gdzie chciałem. <laughs> Ten medyk jest naprawdę owniony po prostu przeze mnie. Nie usłyszy sapa? Nie usłyszy. Good job, other spy.
Okej, mamy kolejnego. Teraz czas zabić snajpera, który się będzie, albo jednak nie. Trzeba też właśnie umieć robić takie, jak dla mnie, zwody dla przeciwników, że wiesz, wiecie, no mówiłem wam już o tym, że niby idziecie w, w inną stronę, a tak naprawdę idziecie w drugą, tylko że tutaj już czasami trzeba robić to tak troszeczkę bardziej e, zaawansowanie. Dobra, nieważne. Three, two, one. Victory and you lost. And you lost, my friend. G G, trzy zero, well played. Także przepraszam was za tą bardzo długą przerwę od nagrywania. Nie będę wam mówił, że teraz już będzie tak jak zawsze, będę nagrywał codziennie, ten, bo tak raczej nie będzie. Będę nagrywał na pewno co jakiś czas i pewnie takie właśnie filmiki z kompetytywów, aby, aby wam to bardziej pokazać tym, którzy chcieliby spróbować. Także no, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu mojego kanału po więcej. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, do zobaczenia, na razie i cześć. Trzymajcie się, do następnego.